Dzisiaj temat o arogancji. I chciałem się odnieść właśnie do tego, bo nie ukrywam, że trochę mnie to wczoraj ruszyło. Kontekst, kontekst o tej arogancji jest taki, że wywiązała się na innej grupie dyskusja na temat techniki Ichimoku. Więc, e, więc mój komentarz był taki, że Ichimoku nie działa, bo nie może działać. I ogólnie chodzi, ogólnie chodzi tutaj o to, że gdyby Ichimoku miało działać, to by to było równoznaczne z tym, że to, e, że to ogon macha psem, a nie pies macha ogonem. I trochę postów wreszcie to usunąłem, dlatego że nie lubię jak... E, to jest tak, z jednej strony ludzie chcieliby, żebyś, żebym wniósł jakąś, powiedzmy, wartość, albo może ktoś byłby zainteresowany moją opinią, a z drugiej strony, jak wyrażamy swoją opinię, to później jesteśmy napiętnowani jako aroganccy. No więc teraz moje pytanie jest takie. Jeżeli mam opinię, która jest przetestowana w wielu sytuacjach rynkowych i na której to zarobiłem dużo pieniędzy i jeżeli się tą opinią po prostu dzielę i wiem, że niektóre rzeczy po prostu nie działają, bo nie mogą działać, po prostu nie ma szansy, żeby działało. Może być tak, że ktoś powie, powiedzmy na tej ide-, na tej podstawie ma może coś tam dodatkowego, ale ogólnie jeżeli zarabia używając danej techniki, tutaj mówię konkretnie o Ichimoku, to, to jest związane na pewno z tym, że mają to sobie dodatkowe doświadczenie rynkowe, lepsze wyczucie, to to jeżeli wyrażamy swoją opinię, jesteśmy przekonani co do słuszności tej opinii, czy to nas czyni aroganckimi? Powiedzcie mi tą sprawę, bo według mnie nie. Więc jeżeli piętnujemy kogoś bycia aroganckim tylko dlatego, że ktoś ma dobrze przetestowaną opinię, to moim zdaniem to, to nie jest dobre czy profesjonalne podejście do tematu, a raczej brzmi jak, jako, jako po prostu obrona, obrona e, właśnie e, swojej, swojej opinii. I teraz dla osób, które nie wiedzą, nie wiedzą, co to jest e, e, Ichimoku, sobie możecie wejść na YouTube'a, wpiszcie sobie Ichimoku i są dziesiątki wideów rozmaitych traderów, e, którzy tłumaczą, o co, o co w tym chodzi. Ogólnie rzecz biorąc, chodzi o chmurki, które się tam czasami przecinają, czasami mają mniejszy odstęp, czasami większe. Metoda, japońska metoda z lat, z lat trzydziestych, więc dość, dość dawno temu. No i to ma traderom pomagać w tradingu. I sama idea jest taka, że ma to również pomagać w tym, żeby powiedzmy zidentyfikować, zidentyfikować e, trendy. Więc jak sobie również poczytacie, poczytacie komentarze innych traderów pod takimi wideami, to będziecie widać, że, widzieć, że e, jedne osoby mówią tak, że to działa, że to w ogóle najlepsza, najlepsza rzecz, jaką, jaka im się w życiu w ogóle przydarzyła, a drugie osoby będą miały zupełnie odwrotną opinię i będą mówiły właśnie, że to jest dziadostwo, że na tym prawdopodobnie, że, że stracicie na tym wszystkie, wszystkie pieniądze. Więc jeżeli o mnie chodzi, no to jeżeli się coś naprawdę nie stanie i rzeczywiście się nie przekonam do tego, że to Ichimoku ma jakieś rzeczywiste zastosowanie w tradingu, to dopóki to się nie stanie, jestem opinii, że jest to bezużyteczne dziadostwo, które tylko zaśmieca wykres i powoduje, że na tym wykresie, że na tym wykresie widzimy, widzimy mniej e, i e, to, że ktoś to tak tłumaczy, że o, ile to oni tam godzin na analizy tego nie, prze, nie, nie poświęcili, a ilu tam studentów nie było zatrudnionych w liczeniu tego i owego. Ja, ja, to może, to może dobrze, dobrze brzmi, w ogóle nazwa fajnie brzmi, nie? Ichimoku, e, ale praktycznie, żeby na tym zarabiać pieniądze, uważam, że to są marne szanse. Może to rzeczywiście niektórym osobom coś tam może pomóc, ale te osoby, które niby na tym Ichimoku zarabiają, jestem przekonany, że zarabiałyby i bez tego. Po prostu mają dodatkowe inne umiejętności, skille i zrozumienie rynku, że to, że to jest tak jak z tymi lekami placebo. Że wydaje wam się, że wydaje wam się, że to, że to działa dlatego, że wam ktoś powiedział, że to działa, a tak naprawdę to tam była tylko trawa albo, albo no nie wiem, dali wam, dali wam aspirynę i, i wam się nagle zdrowie i wam się nagle w żołądku poprawiło, bo, bo myślicie, że tak czasami jak rodzice dają dzieciom witaminę C i mówią, że im ból głowy przejdzie albo, albo ból nóżki. Więc, więc e, taka jest moja opinia. Czy to czyni mnie, czy to czyni mnie aroganckim? No nie wiem, sami ocencie. Nawet jeżeli by to w takim razie było aroganckie, to widzicie, w tym naszym biznesie, po to się tego biznesu uczymy, po to ja właśnie między innymi też studentów tego biznesu uczę, żebyśmy wyrobili sobie swoją własną opinię i byli tej opinii pewni, bo takie właśnie zaśmieca-, zaśmiecanie umysłu różnymi wskaźnikami, różnymi metodami, e, forcowanie swojej, forcowanie swojej opinii, e, może potencjalnie również sprzedawanie jakichś kursów Ichimoku, z tego by to, to akurat rzeczywiście można sprzedawać, dlatego że, dlatego że tutaj chmurka w górę, tutaj chmurka w dół, tutaj zawężenie, e, na dwoje babcia wróżyła, także rzeczywiście na takich rzeczach, które są niesprecyzowane, rzeczywiście można pieniądze, pieniądze zarabiać, e, ale im coś jest bardziej zagmatwane, im coś jest bardziej e, skomplikowane, to na takich rzeczach się wcale pieniędzy łatwiej nie zarabia, a wręcz przeciwnie, zarabia się na tych, na tych rzeczach pieniądze gorzej. Więc moje pytanie właśnie do Was jest po prostu takie. Czy wolicie metody, które są bardziej jasne, przejrzyste, łatwiejsze do zrozumienia, na podstawie których łatwiej jest podejmować decyzje, czy właśnie takie na dwoje babcia wróżyła, może to tu, może to tu, a ta chmurka tak wygląda, a ona wygląda inaczej. Oczywiście ktoś mi powie, że Maciek, robisz sobie znowu jaja z tego, ale tak, ja w ogóle podchodzę do życia z, wiecie, z humorem, bo nie wiadomo, ile człowiek jeszcze, jeszcze pożyje, ale dla mnie to są właśnie tacy twórcy, to jest właśnie ściema taka właśnie, jak kiedyś wróżenie, wróżenie z wnętrzności, e, z wnętrzności kurczaków, z wątroby czy, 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 czy z czegoś. I no po prostu dopóki się nie przekonam, że jest, że jest inaczej, to, to taka jest moja opinia. Jak też słyszymy, że ktoś mówi, że tak, tak i ktoś tej techniki używa i on na tym zarabia, wiecie, może zarabia, nie wiem jakie pieniądze zarabia, nie widziałem rachunku, nie widziałem, czy to są jakieś duże transakcje, ale mówię, nawet jeżeli ktoś zarabia, to nie wierzę w to, że to jest w wyniku tej, tej techniki. Jeżeli zarabia, to dlatego, że ma składową zrozumienie ogólnie jakichś rzeczy związanych z analizą techniczną, fundamentalną, pewnie dodatkowe też czytanie na temat danego, danego waloru, ogólne zrozumienie rynku, intuicja rynkowa, więc ta składowa powoduje, że te osoby mogą zarabiać i to będzie miało bardzo mało wspólnego z Ichimoku. Natomiast z punktu widzenia tego, że wykres jest bardziej skomplikowany, trudniej coś tam zobaczyć, więcej kombinowania, dogady, do, domyśla, domyśliwania się czegoś tam, e, e, dużo rzeczy, które są otwarte do interpretacji, to, to Wam nie pomoże, a wręcz przeciwnie, wam, wam handel utrudni. Ja jestem jak najbardziej za tym, żeby handel był prosty, jasny, przejrzysty, Interpretacja miała elementy logiki, plus musimy rozumieć inne rzeczy, jak dany walor kalkulować, rozumieć, kiedy wejść, kiedy potencjalnie wyjść, więc to są rzeczy, które na tym Ichimoku, których na tym Ichimoku nie znajdziecie. I teraz mówię, jeżeli ktoś chce więcej na ten temat, wejdźcie sobie na, na YouTube'a, jest dużo tych materiałów, bo też mi zarzucono, że nic o tym nie wiem. No otóż wiem, otóż wiem, jak znacie język angielski, to macie dostęp. Najwięcej traderów postuje e, właśnie w języku angielskim, także materiałów na ten temat jest cała masa na internecie. Możecie sobie e, poglądać i to jest dobre może narzędzie dla brokerów, bo jak czasami nie wiecie, czy wejść, czy wyjść, to sobie możecie odpalić Ichimoku i może coś tam sobie wypatrzycie, że, co, że, że zachęci was to do tego, żeby otworzyć pozycję, a przecież o to brokerom chodzi, żebyśmy często otwierali pozycje i zamykali, no bo wtedy na tym mają, na tym mają zysk prowizyjny, a jak jeszcze z market makerem robicie biznes i biorą to na klatę, to jeszcze wam zabiorą tą kasę, którą, e, którą e, e, stracicie e, na rynku, ale, ale ogólnie wasz, wasza strata będzie wtedy zyskiem, zyskiem brokera. Więc jeżeli ktoś uważa, że mając silną opinię, przetestowaną opinię na ten temat, jest się, e, jest się, e, jakiego to słowa użyłem? Jadę i czasami mnie to rozprasza. Jest się, jest się aroganckim. No właśnie, aroganckim. E, jeżeli, jeżeli to czyni nas... E, aha, a jeszcze, jeszcze ten pan później mi zarzucił, pisze mi tak. Szkoda w sumie, że, że nie skopiowałem tego, ale, ale mniej więcej cytuję, mówi tak, że nie ma szans, mówi tak, on, on nie wierzy, nie ma szans, żebym ja na rynku zarabiał, a tutaj mówimy o, o osobie, która jest dość znana w środowisku traderskim, osoba, która głównie właśnie męczy tego, tego Ichimoku, taka powiedzmy tej osoby unique selling point, nie? Ktoś tam męczy wolumeny, że tutaj czegoś się w wolumenach dopatruje, ktoś męczy Ichimoku, każdy ma ten swój unique selling point, unikalny punkt sprzedażowy. A, a jeżeli zarabiam, no to ewentualnie przez to, że, że ktoś mi coś tam podpowie. Oczywiście już pomijam totalny brak, totalny brak jakiegoś szacunku, ale akurat tak się składa, że ja właśnie zarabiam na rynku i to zarobiłem na rynku kilka milionów dolarów. Jak ktoś czasami przychodzi na szkolenia, czy jest w klasie, to od czasu do czasu widzi nawet mój rachunek. Także to są rzeczy, które już były tyle razy weryfikowane, że to już jest aż nudne. I no i no nie fajnie, nie fajnie, po prostu, po prostu nie fajnie. Natomiast e, tak czy owak, tak wam powiedziałem, musicie mieć silną opinię na temat, na temat rynku. Jak nie będziecie wiedzieć, co robicie i będziecie, tak jak ktoś coś mówi, to tak jak chorągiewka, będziecie, aha, nie umiem zarabiać, no to spróbuję Ichimoku i może tutaj mi się coś uda.
to nigdy nie będziecie na rynku zarabiać. Po prostu nie będziecie, taka jest prawda. Więc to jest moja opinia. E, sami powiedzcie mi, czy, czy jestem arogancką osobą, bo niektórzy z Was oglądnęli już setki live'ów, e, które zrobiłem i na rozmaite tematy. Wielu z Was zna mnie osobiście, ze szkoleń, ze spotkań, więc sami ocencie. Pozdrawiam Was. Dzisiaj mamy akurat taki dzień w Tajlandii między, między ciepie, ciepełkiem a deszczem, więc teraz akurat świeci, to znowu popada. Jestem gdzieś tam w środku Tajlandii, teraz dojeżdżam do miasta Chumphon, bo jak byłem na Phukecie, to miałem trochę koszulek, które były pogięte i wsadziłem je do szafy na wieszaki, żeby się trochę wyprostowało, padły. I wiecie, co się stało? Te wszystkie koszulki zapomniałem w hotelu. <laughs> także, także mam, e, ubyło mi trochę garderoby. Ok, pozdrawiam całą klasę. Jeżeli ktoś jest zainteresowany tematem Ichimoku i bycia, i bycia, e, znowu mi to słowo uciekło, aroganckim, to zapraszam Was do obejrzenia tego live'a od początku. Myślę, że, że e, ciekawy materiał. Pozdrawiam serdecznie i życzę Wam miłego dnia. Cześć!